Berlin, stolica Niemiec, to jasne i dynamiczne miejsce, które każdego roku przyciąga miliony turystów. Znany z bogatej historii, różnorodnej kultury i oszałamiającej architektury, Berlin oferuje unikalne połączenie uroku Starego Świata i nowoczesnych innowacji. Oszałamiający strzał drona uchwycił piękno i wielkość berlińskiego krajobrazu, ukazując jego kultowe zabytki i cuda architektury. Zastosowanie drona do strzelania z Berlina z powietrza przyczynia się do rozwoju turystyki, oferując zapierające dech w piersiach ujęcia jej wyjątkowego krajobrazu. Pozwala to podróżnym dowiedzieć się, czego mogą się spodziewać podczas wizyty. Krajobraz miejski Berlina charakteryzuje się połączeniem stylów architektonicznych, od średniowiecznych budynków po nowoczesne wieżowce. Od słynnej Bramy Brandenburskiej po imponującą berlińską katedrę niezliczone zabytki pokazują historyczne znaczenie miasta. Berlin stał się popularnym miejscem turystycznym dzięki światowej klasy muzeom i tętniącym życiem nocnym. Odwiedzający mogą odwiedzić znane muzea, takie jak Muzeum Pergamonu i Galeria East Side, gdzie na pozostałościach muru berlińskiego znajduje się bogata kolekcja sztuki ulicznej. Podsumowując, Berlin oferuje ekscytujące połączenie historii i nowoczesności, dzięki czemu jest atrakcyjnym miejscem dla podróżników z całego świata. Odkryj to wspaniałe miasto z jego interesującymi atrakcjami i jasną atmosferą, która zapewni niezapomniane wrażenia.